Każdy kraj słynie ze swojego mitycznego stworzenia, który ma też swoją historię. Dziś przedstawię kilka z nich, a więc bez zbędnego przedłużania, lecimy! Na pierwszym miejscu Belgia i mityczny stwór Striogi. Pojawia się on również w mitologii rumuńskiej. Mówi się tak na duchy, które powstały z grobów. Przypisuje im się zdolności takie jak przekształcanie w zwierzęta czy stawanie się niewidzialnym. Bardzo ważnym aspektem jest to, że zyskują swoją witalność dzięki krwi swoich ofiar. Swoją drogą, idealnie jak wampiry. Nowoczesnym symbolem Striogi został Dracula przez historyczne powiązanie z wampiryzmem. Kolejna postać pochodzi z Finlandii. Nazywa się go Tuoni lub też Król Śmierci i Świata Podziemnego. Tuoni zabiera ze sobą ludzi do zaświatów. Martwi ludzie przybywający z nim mają specjalną czapkę Tuoni na głowie, jak i specjalne rękawiczki na dłoniach. Na podstawie tych znaków według wierzeń strażnicy z zaświatów mają stwierdzić, czy dana osoba naprawdę nie żyje. Innym odpowiednikiem jest też Klama, czyli inaczej władca cmentarzy. Niektóre wierzenia mówią, że to właśnie Tuoni i Klama współpracują ze sobą. Kiedy ktoś umiera, Tuoni trzyma go za rękę, Klama trzyma go za drugą. Następna kreatura według wierzeń zamieszkuje Turcję. Jest to Surale. Według miejscowych istota ta może zmieniać się w różne formy. Zmienia się w człowieka, wygląda jak wieśniak o błyszczących oczach. Wierzy się, że osoba, która zaprzyjaźni się z nim, może poznać tajne sekrety magii. Rolnicy i pasterze zawierali z nim pakty, aby ten chronił ich uprawy i zagrody. Cechą charakterystyczną dla tego stwora jest dziwny humor. Często robił psikusy rolnikom i pasterzom, wpakowując ich w choroby bądź ukrywając siekiery drwali, by ci szukali ich w lesie, a na koniec zostali pożarci. Ostatnią i w sumie moim zdaniem najlepszą historią jest ta pochodząca z Polski, czyli Zmora. Według ludowych podań zmorami zostawały dusze grzesznych kobiet, dusze ludzi skrzywdzonych, zmarłych bez spowiedzi i potępionych. Zmorami często bywały siódme córki danego małżeństwa. Wiele osób twierdzi, że widziało zmorę. Według ich opisu to straszny stwór siadający na klatce podczas snu, tak mocno, że osoba nie ma jak wziąć wdechu powietrza. Zawsze temu zjawisku towarzyszy paraliż senny, czyli inaczej, pobudzenie świadomości, kiedy jeszcze nasze ciało śpi. Według legendy, gdy zaatakuje nas zmora w czasie snu, musimy złapać ją za szyję i zacząć ją dusić.
No i to by było na tyle. Znasz jeszcze jakieś inne mityczne stworzenia? Jeśli tak, napisz je w komentarzu, a my jak zwykle widzimy się niebawem. Siema.